Dzień dobry, wtorkowy poranek w naszym studiu była wicepremier, była minister rozwoju, poznańska posłanka z listy Prawa i Sprawiedliwości Jadwiga Emilewicz. Witam serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Pani minister, cytat, który chodzi mi po głowie od tygodni, ale wreszcie mogę jakiegoś polityka poczęstować tym zdaniem. Winter is coming. Mam wrażenie, że w tej chwili coraz częściej słychać to w ustach polityków nie tylko w Polsce, ale w całej Europie, bo to dotyczy całego naszego kontynentu, nie tylko.
No, jesteśmy na wojnie od lutego i jednym z przejawów uczestnictwa w konflikcie, bo konsekwencje tego konfliktu, tej wojny odczuwa cała Europa. No, są zaburzenia na rynku surowców, a zatem zaburzenia na rynku energii, a zatem zaburzenia na rynku ciepła także. Także jest to bardzo trudna sytuacja i ta zima będzie bardzo trudna.
Jest wojna, musi być zimno. Tak bym mógł jeszcze inną parafrazę tutaj zastosować. No, minister Michał Wójcik z Kancelarii Prezesa Rady Ministrów to bardzo odważnie powiedział. Proszę Państwa, czekają nas naprawdę ciężkie miesiące. No, polityk w roku wyborczym niemalże nie mówi takich rzeczy, więc musi być naprawdę sytuacja poważna.
Polityk musi być przede wszystkim uczciwy i warto, żebyśmy takie uczciwie mówili naszym wyborcom, wszystkim Polakom, co nas czeka w nadchodzących miesiącach.
Mhm.
Przypomnijmy, ja naprawdę bardzo uważnie obserwuję to, co mówią politycy z Europy Zachodniej. Niemcy od czerwca ostrzegają swoich obywateli o tym, że w miastach będą punkty zborne typu sale, hale sportowe, które będą być może jedynymi ogrzewanymi miejscami.
Takie mówią, że też może być blackout w Niemczech i były też takie momenty.
Mówią, że może być blackout, mówią, że mogą być to jedyne miejsca, które będą ogrzewane i w których będzie można po prostu spędzić noc i się zagrzać. Przypomnijmy, no Niemcy w znacznej mierze uzależnieni są od gazu, no od gazu rosyjskiego. To na gaz jest głównie ogrzewanie w miastach, więc dla nich jest to ogromne wyzwanie. Polska jest bardziej zdywersyfikowana, ale to nie znaczy, że jest bardzo bezpiecznie.
Ale mamy wyzwanie węglowe z kolei. Pani premier, no to w takim razie o najświeższych informacjach. Wczoraj rząd przyjął projekt ustawy, która zamraża ceny energii w przyszłym roku. O tym za moment będę rozmawiać, no bo trzeba jakąś kolejność zachować. Żeby mieć co zamrażać, trzeba najpierw to posiadać. No i pytam panią, czy jest pani uspokojona po ostatnich zapowiedziach, przede wszystkim tych dotyczących no, spółek, które mówią, że będą ten gaz, przepraszam, najpierw może węgiel w odpowiedniej ilości kontraktować, że to jest zakontraktowane. No jest jeszcze oczywiście kwestia rozładunku, to nie jest takie proste zrzucić 11 miliardów ton węgla. To są zakupy, które już są poczynione. Jest także niedawno umowa PGNiG dotycząca wydobycia dodatkowych wolumenów gazu na norweskich złożach. Czy to zbierane razem daje pani poczucie tego, że u nas nie będzie blackoutu, właśnie, że nie zabraknie energii, nie zabraknie węgla, nie zabraknie gazu.
Znaczy, może uporządkujmy i powiedzmy słuchaczom, bo o jakich trzech porządkach i trzech wyzwaniach mówimy. Pierwszy to jest prąd. Prąd jest nam potrzebny w domach.
Mhm.
Prąd jest nam niektórym z nas potrzebny do tego, żeby się ogrzewać, bo w mieszkaniach, w starych domach niektórzy wymienili piece ogrzewane węglem na grzałki elektryczne, więc niektórzy potrzebują go do ogrzewania.
Będzie
A przede wszystkim jest potrzebny po to, żeby gospodarka mogła działać, bo prąd jest potrzebny we wszystkich procesach technologicznych, we wszystkim, co się wytwarza w towary i usługi. I to jest jeden porządek. I prąd dostarczany jest przez spółki energetyczne. W 99% mamy tylko jedną spółkę obrotu, która nie jest spółką Skarbu Państwa.
Czyli jest kontrola teoretycznie nad tym państwa.
Wszystkie spółki, i teraz tak, wszystkie spółki, które sprzedają prąd dla odbiorców indywidualnych, zaopatrują się w swoich własnych kopalniach. To była jedna z rzeczy, którą zrobił rząd Prawa i Sprawiedliwości w pierwszej kadencji. Dołączył niejako kopalnie do elektrowni i elektrownie są zaopatrywane. A zatem one są bezpieczne, mają wystarczającą ilość węgla na ten rok, na przyszły rok, a zatem w zakresie dostarczenia prądu i bardzo sprawnie sieciami dystrybucyjnymi w Polsce sterują polskie sieci elektroenergetyczne, które, i to też dodajmy, na tym jednolitym europejskim rynku od czerwca nie eksportujemy energii, czyli produkujemy bardzo, bardzo surową i restrykcyjną polityką.
Obłożenie, tak? O to mi chodzi? Mhm.
Sieci sterują w taki sposób, że elektrownie produkują tyle, ile Polakom jest potrzebne.
Pani premier, ale mimo wszystko ta sytuacja z ubiegłego tygodnia, ta z tym zagrożeniem rynku mocy, tym komunikatem wydanym, trochę pani nie zaniepokoiła.
I to jest jeden obszar. Mhm. Tak jest.
Ja wiem, że tam były uspokajające potem informacje, że to nie dotyczy odbiorców indywidualnych.
Ja nie zaniepokoiła dlatego, że ja traktuję, też pamiętajmy, że PSE takie testy gotowości rynku mocy robi regularnie raz na kwartał. To był pierwszy test w naturze, kiedy rzeczywiście spróbowano, chociaż też jak pokazują dane, to nie był bynajmniej ten moment, kiedy to zapotrzebowanie na moc było były już dni, kiedy było wyższe, więc ja zakładam, że PSE przetestowało troszeczkę bojem i ten egzamin zdaliśmy, zdały spółki, które tę gotowość do redukcji zapotrzebowania od wielu lat za to dostają pieniądze i
Co ciekawe, minister Anna Moskwa mówiła, że w dużej mierze odpowiadało za to też spadki, jeżeli chodzi o pobór mocy z odnawialnych źródeł energii, dlatego że
tak jest, bo wiatr nie wiał wtedy, więc
dokładnie,
nie było, no, słońce nie świeciło, więc takiej produkcji nie było.
czyli jednak trochę tego mamy w naszym miksie.
Zdecydowanie, zdecydowanie tak. A zatem to jest kwestia prądu.
Dobrze, to był numer jeden.
To był numer jeden, prąd i o prąd nie musimy się martwić.
Dobrze, wracamy do...
O prądzie może dwa zdania, bo o nim ostatnio bardzo głośno, bo rachunki, które ja wczoraj odwiedziłam i Puszczykowo, i Mosinę, i Murowaną Goślinę, i nie ma innego tematu dzisiaj. No, to jest też temat dla samorządu poznańskiego, ponieważ przyszły propozycje po rozstrzygnięciu przetargów, propozycje kontraktów na prąd dla instytucji publicznych na przyszły rok i one są 300, 400, 500% wyższe. I o tych cenach chciałabym porozmawiać za chwilkę, bo wydaje się, że te podwyżki są, no, delikatnie rzecz ujmując, niezasadne.
Niektórzy mówią, że jeszcze wyższe, to zależy, bo tu od samorządu. No dobrze.
Z tego powodu, o którym powiedziałam przed chwileczką, czyli polskie elektrownie Zaopatrują się w polskich kopalniach. Tutaj cena surowca nie zmieniła się znacząco od tej, jaka była przed wojną.
Tak, tylko te spółki naliczają od cen na przykład na giełdzie holenderskiej.
Z Amsterdamu, Rotterdamu i Antwerpii i ja tego nie rozumiem.
Dokładnie tak.
I to jest ta rzecz, którą myślę, że którą, jak rozumiem, zajął się pan premier Mateusz Morawiecki.
Zaraz do tego wrócimy w takim razie.
I to jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest kwestia gazu. Dzisiaj mamy 27 września, ważna rocznica, rocznica powstania Polskiego Państwa Podziemnego, ale ten wrzesień w tym roku jest znaczony, te daty historyczne są znaczone datami na przyszłość, czyli tak jest, tak jak 17 września otwieraliśmy przekop Mierzei, tak 27 września będzie uruchomiony Baltic Pipe i pierwszy gaz popłynie tym rurociągiem.
Takimi uwspółcześnionymi, można powiedzieć. Dzisiaj. Tak, oficjalne otwarcie gazociągu Baltic Pipe.
Pomimo niepokojących informacji sprzed kilku miesięcy, ostatecznie PGNiG podpisał umowę z Norwegią i z szelfu norweskiego rurą Baltic Pipe gaz do Polski popłynie. To oznacza, że to zapotrzebowanie, biorąc pod uwagę wypełnione w ponad 80% polskie magazyny na gaz, w przeciwieństwie do podobnych magazynów w Europie Zachodniej. W czerwcu, do tego, jeżeli dołożymy gaz, który będzie płynął z szelfu norweskiego przez Danię do Polski, powinniśmy się czuć bezpiecznie. Będzie to gaz importowany, ten surowiec w całości importujemy i gaz z szelfu norweskiego nie jest tanim surowcem, więc gaz podobnie jak węgiel kolumbijski, a zatem tutaj te ceny wzrosną.
Podobnie jak węgiel kolumbijski. Dobrej jakości.
I trzeci wątek, bardzo istotny, który pan poruszył na początku, to jest węgiel i paliwo do ogrzewania domów. Do ogrzewania domów. I tutaj powiedziałabym, że tutaj skutki wojny czujemy najmocniej, dlatego że Polska zdecydowała się jednogłośnie, wszystkie siły polityczne w marcu w parlamencie podjęły decyzję, że nie chcemy finansować wojny, nie chcemy pomagać Rosji finansować działań wojennych i dlatego zamykamy import rosyjskiego surowca do Polski. No i to jest ten obszar, gdzie musimy szukać surowca, gdzie węgiel płynie z Kolumbii i z innych, z Australii, z różnych kierunków.
Chociaż niektórzy mówią, że powinniśmy to zrobić w sierpniu, nie wychodzić przed szereg. Zresztą wracam do tego tematu, który od miesięcy jest, ale to jest wtórne w tym momencie.
Tak, zostawmy ten temat. Wczoraj rozmawialiśmy w tym studio, czy można jeszcze mocniej obciążyć finansowo Rosję, sprawić, że nie będzie możliwe finansowanie. No to są te decyzje strategiczne, polityczne, o których czy być, czy mieć, prawda? Które muszą podejmować politycy. W tym przypadku zdecydowaliśmy się jednogłośnie, przypomnijmy, z bardzo mocnym wsparciem opozycji na to, że tego węgla importować nie chcemy. No i dzisiaj podobnie jak i wiele państw na świecie mamy z tym kłopot, ale węgiel do Polski płynie.
Pani premier, wróćmy jeszcze do tego tematu wczorajszego. No bo tak, mamy pewnie informację o tym, że mamy skąd czerpać surowce. Ich nie powinno zabraknąć. Mamy czym? Między innymi Baltic Pipe, o którym mówimy, dziś otwierany. No ale pytanie, w jakich cenach ostatecznie odbiorcy i indywidualni, no i też instytucje publiczne będą tak naprawdę korzystać z tych źródeł ogrzewania, oświetlania także, no bo to przecież jest ze sobą związane. Mamy na stole projekt ustawy. Ona tak naprawdę wprowadza pewien limit, który oznacza, że zużycie 2000 kWh rocznie to jest ta cena taka premiowana przez rząd. Powyżej tej ceny będą już ceny rynkowe. No, jest to jakaś zachęta do oszczędzania. Jest tam też zresztą taki bonusik w postaci 10%, jeżeli będzie się oszczędnie gospodarować, oświetlać, ogrzewać. No dobrze, ale pytanie takie, jaka ostatecznie ta cena mimo wszystko będzie, bo...
Po pierwsze, ja mam nadzieję, że my nad tą ustawą jeszcze popracujemy, dlatego że 2000 kilowatów na gospodarstwo domowe to nie jest zbyt dużo. To tak jak wspomniałam, jeśli to jest małżeństwo emerytów w mieszkaniu 60-metrowym w centrum Poznania, które wymieniło piec węglowy na grzałkę i jeszcze dogrzewa sobie łazienkę kaloryferem olejowym, to to jest powyżej 2000.
No właśnie.
A zatem mam nadzieję, że
Płyta indukcyjna w kuchni.
te parametry jeszcze będziemy o nich dyskutować, ale zanim będziemy o nich dyskutować, to ja mam nadzieję, że oprócz tego typu osłonowych ustaw, bardzo potrzebnych i także stymulujących, zachęcających do tego, żebyśmy oszczędzali energię, że równolegle z nią zajmiemy się kwestią jakby tej ceny w podstawie. Tak jak wspomniałam na początku, moim zdaniem dzisiaj cena prądu może być w Polsce niższa właśnie z tego względu, że elektrownie zaopatrują się nie w Amsterdamie, największy polski wytwórca prądu, Polska Grupa Energetyczna, dostarczająca około 50% energii na polski rynek. Co więcej, zaopatruje się główne elektrownie PGE, to są elektrownie na węgiel brunatny. Węgiel brunatny w ogóle nie jest rejestrowany na ARA, dlatego że jest...
No tak, jest uważany za brudny.
Nie, przede wszystkim dlatego, że węgla tego się nie transportuje. On musi być wydobywany w miejscu zużycia, więc
Jest u nas. Tak. Pytanie takie, skąd w ogóle ten proceder się wziął tak naprawdę? No bo
no, ja rozumiem, że rolą tego, kto przygotowuje ceny i wystawia je na giełdę, jest optymalizacja zysku i tutaj nie winiłabym tych pracowników szeregowych gdzieś w spółkach na dole, którzy no, taki mają cel, zawsze mieli taki postawiony.
jest zysk. Mhm.
No tylko, że w sytuacji, kiedy mamy wojnę, no to reguły rynkowej gry powinny podlegać korekcie. One podlegają dzisiaj w Europie. Europa przygotowuje ten tak zwany cap cenowy na wytworzenie i sprzedaż energii, jedno z najbardziej antyrynkowych rozporządzeń, jakim się Europa zajmowała, więc polskie spółki Skarbu Państwa powinny przyjąć podobną politykę. Zwłaszcza, ja nie mówię o tym, żeby sprzedawały prąd poniżej kosztów wytworzenia, ale ta marża nie musi wynosić 150%.
Pani minister, czy to wystarczy, żeby na przykład samorządy nie gasiły świateł? Bo już zapowiadają niektóre, także z Wielkopolski, że będą po 23.
Wystarczy, moim zdaniem. Znaczy, zawsze...
Kiedyś był taki dowcip, bo sołtysie z Wąchocka, który po 23 zwija asfalt, no to teraz będzie wygaszanie ulic.
Znaczy ja uważam, że w tym roku warto, żeby tego światła troszkę mniej świecić, żeby nie oświetlać budynków publicznych bez względu na ostatecznie na cenę, bo jest to potrzebne dla bezpieczeństwa energetycznego państwa. Natomiast z całą pewnością, jeśli dziś mamy kontrakty na poziomie 2200 zł za megawattogodzinę dla samorządu, dla jednostek samorządu, to ja jestem pewna, że ta cena może wynosić około 1000 zł, 700, czyli więcej niż w zeszłym roku, ale o 30%, a nie o 150%.
I jakie metody stosować? Bo z jednej strony, bo Wiem, że w Ministerstwie Aktywów Państwowych są dyskusje też. Czy to jest akurat dobry pomysł, żeby do tych cen no, uśredniać naszych krajowych tak naprawdę cen?
Z całą pewnością w tym roku nie ma powodu, żeby cena prądu ustalana była do surowca z Amsterdamu. Ten rok jest tym rokiem, w którym z całą pewnością spółki powinny referować swoją cenę do ceny krajowej.
Czy samorządy mogą też liczyć na to, że będą odbiorcami wrażliwymi? Ja nie mówię tylko oczywiście o domach pomocy społecznej, szpitalach i tak dalej.
Ja właśnie o tym chcę powiedzieć, że wprowadzenie mechanizmu, czyli zmuszenie spółek Skarbu Państwa do ustalenia ceny realnej w stosunku do ceny wytworzenia sprawi, że nie będziemy musieli tworzyć katalogu instytucji wrażliwych, dlatego że tworząc takie katalogi zawsze kogoś pominiemy, tylko rzeczywiście obniżymy cenę energii w podstawie dla wszystkich, i dla samorządów, i dla
Co to znaczy zmusić? Czy to będzie podatek od nadmiarowych zysków, bo taki jest pomysł na stole, czy to będzie po prostu na zasadzie, no skoro jest to spółka Skarbu Państwa, no to podlega też przecież nadzorowi.
Ja zakładam, że po to jest polityka nadzoru, żeby tutaj się porozumieć, nadzór porozumiał się ze spółkami.
Ten podatek to ostateczny?
Na podatek jeszcze będzie czas. Pamiętajmy, że stworzenie systemu podatkowego, czyli podatek, panie redaktorze, oznaczałoby, że spółki nadal wytwarzają energię z marżą 150%. My opodatkowujemy, ściągamy dodatkowe środki z rynku, następnie tworzymy mechanizm redystrybucji. Sam ten proces jest kosztowny i drogi, a poza tym no właśnie jakby też nie likwidujemy tego jednego elementu inflacyjnego, wysokiej ceny energii na starcie. A zatem ja najpierw apel do spółek.
Ta, która ma wpływ na wszystkie inne też surowce.
Tak jest, apel do spółek energetycznych. Przejrzyjmy naprawdę politykę sprzedażową, obniżmy te ceny. Na pewno tutaj mogą spółki być wsparte ustawą, która znosiłaby tak zwane obligo giełdowe, czyli obowiązek sprzedaży energii przez giełdę. I myślę, że mam nadzieję, że, bo tak rozumiem tę propozycję pana premiera Mateusza Morawieckiego, że takim rozwiązaniem będziemy zajmować się w tym tygodniu.
Karty są na stole, moglibyśmy o tym dużo rozmawiać niestety już innym razem. Była wicepremier, poznańska posłanka Jadwiga Emilewicz, gość porannej rozmowy Radia Poznań. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu i dobrego dnia.
Dobrego dnia życzymy.